Za nami, drodzy widzowie i czytelnicy wirtualnej Polski, kolejne El Clasico, Real Madryt kontra Barcelona dwa do jednego. Ze mną jest Piotr Urban.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Piotr. Zadowolony po spotkaniu?
Zadowolony, bo mecz był dobry, ciekawy, sporo emocji. Pierwsza połowa bardzo dobra, druga troszkę gorsza, ale też trudno, żeby ten poziom pierwszy był taki sam, bo Barcelona nie, nie miała zmian w drugiej połowie, Real Madryt y, też miał wynik, to też już grasz troszkę inaczej, ale no na pewno, a zawsze to jest niesamowita przyjemność przychodzić na ten stadion i w środku, obojętnie ile razy już byłeś, to i tak robi niesamowite wrażenie.
Spotkanie kapitalne, ale też trzeba powiedzieć, że wyniszczające pod wieloma względami dla piłkarzy szczególnie.
No, byli zajechani. Byli zajechani. Zastanawialiśmy się, czy kiedykolwiek widzieliśmy, żeby zawodnicy tak wyglądali, nie chcę powiedzieć nawet słabo fizycznie, tylko no po prostu po ludzku, zmęczeni, że rozciągali się, było widać, że są duże problemy, ale to też właśnie świadczy o tym, jakie tempo było, bo to nie jest początek sezonu, to nie jest koniec sezonu, to jest moment w takim, w którym zawodnicy powinni czuć się po prostu dobrze. No to dzisiaj widzieliśmy kawał dobrej piłki, ile razy mówiliśmy, że idą z jednej strony do drugiej, no to to też taka gra, jak masz tyle sprintów, no to jednak y, organizm to po prostu czuje.
Mamy w głowie oczywiście to, w jakim składzie Barcelona do tego meczu przystępowała. Piotrek mówił o krótkiej ławce rezerwowych, ale też trzeba mimo tych osłabień u rywala docenić to, jak rozegrał ten mecz Xabi Alonso.
Z, po prostu miał plan, zaskoczył tym, że Camavinga był na prawej stronie. Niektórzy zawodnicy zagrali bardzo dobrze, no.
Nie wykombinowałbyś tego, prawda? Z Camavingą po, po tej stronie boiska.
Nie, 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 nie będę, mógłbym udawać, <laughs> mógłbym udawać, powiedzieć, że tak, ale nie, skłamałbym, skłamałbym, ale też rozmawialiśmy, że to jest taki zawodnik, który obojętnie gdzie go dasz, no to on zrobi swoją robotę bez piłki, wie, że ją zrobi, a z piłką ma lepsze, gorsze dni, ale wie, że też z pewnego poziomu raczej nie, nie spadnie, ale dzisiaj Fede Valverde na prawej obronie też uważam, że zagrał bardzo dobrze.
Nie ma szans. <laughs>
W pewnym momencie zastanawialiśmy się, czy wytrzyma całe spotkanie nie przez fizyczność, tylko przez to, czy nie dostanie drugą żółtą kartkę, ale też pokazał, że możesz grać z charakterem i z głową, no bo wiedział, kiedy odpuścić, kiedy zastopować, kiedy być bliżej przeciwnika, także tutaj też na, na duży plus bym powiedział.
No to w ogóle był taki wyrównany mecz piłkarzy Realu Madryt, jeżeli chodzi o formę, bo takiego jednego, konkretnego, który wyrósłby na pierwszy plan i można by było śmiało krzyknąć M V P, chyba ciężko.
No, Tchouaméni nam przychodzi do głowy pewnie, no bo zrobił bardzo dużo dobrego, ale to jest taki zawodnik, który no zawsze M V P to myślimy o ofensywnych zawodnikach, że coś zrobił ekstra. No wiadomo, że Mbappe był wyróżniającym się zawodnikiem. Ja bym powiedział, że Vini też był wyróżniającym się zawodnikiem, dlatego też dziwi ta zmiana.
Pod wieloma aspektami.
No tak.
Dwa konkretnie mamy. Forma boiskowa i to, co było przy zejściu z murawy.
Namieszał, ale przy, przy zejściu z murawy, ale też jak już skończył się mecz, no to też jeszcze był zamieszany w tym wszystkim, ale tam wszyscy też, prawda, że byli zamieszani.
No to podgrzewanie atmosfery przed meczem tak właśnie nam to spotkanie skończyło, że doszło do swego rodzaju przepychanek, tak to określmy, ale też na koniec, żeby może tak optymistycznie dla kibiców Barcelony po tym El Clasico do tego podejść. To nie jest absolutnie moment, żeby Barcelonę w jakikolwiek sposób skreślać w tym sezonie. Bierzemy pod uwagę te, te osłabienia, a też oczywiście Real był lepszy, ale Barcelona miała swoje momenty.
Ja swoje momenty miała okazję dwie minuty przed końcem, piękne podanie Yamala i tam Jules Koundé, no jak, jakby przyjął dobrze, to nie było łatwe przyjęcie, bo w biegu fajnie zaatakował wolną przestrzeń i już Courtois był bardzo blisko też, ale no Barcelona pomimo tego, że nie, był, nie było Rafinhi, lewego też dzisiaj nie widzieliśmy na boisku, Pedri zmęczony, Lamine Yamal niewidoczny, no to masz dużo, wielu kluczowych zawodników, którzy nie, nagra, nie zagrali na tym swoim poziomie, a i tak na Santiago Bernabeu no byli bardzo blisko, żeby wyciągnąć jakiś punkcik. Także no, ja na, na pewno bym nie skreślał Barcelonę, bo pokazała w tamtym sezonie też mieli gorszy, trudny moment, potrafili wrócić z tego.
Tracili siedem, siedem punktów bodaj wtedy do Realu Madryt, teraz tych punktów jest pięć.
Tak.
Jeszcze na koniec o Wojciechu Szczęsnym, bo dużo mówiliśmy o tym pojedynku Kylian Mbappé, Wojciech Szczęsny, że Francuz ma patent na Wojciecha Szczęsnego i, i dzisiaj to jest trochę tak, jak mówiliśmy w poprzednim sezonie. Dla bramkarza obronić rzut karny i nie zdobyć chociażby jednego punktu, tak jak dla napastnika zdobyć hat-tricka i nie wygrać meczu. A tak było w poprzednim sezonie z Mbappé.
Tak, ale też nie wiem, czy jest do końca sprawiedliwe mówić, że Mbappe ma patent na Wojtka, bo Mbappe ma patent na każdego bramkarza praktycznie, no bo, no bo on strzela z...
Ale jest taką zmorą, bo najwięcej bramek Wojciech Szczęsny stracił właśnie za sprawą Kyliana Mbappé.
No, no rozumiem, ale no to jest w miarę normalne, że właśnie tracisz, bo Mbappe robi robotę, ale karny, dużo razy mówi się, że karny to po prostu źle musisz uderzyć, żeby bramkarz obronił, ale tutaj mam wrażenie, że Wojtek też zrobił bardzo dobrą robotę. Oczywiście jest coś w tym, że jak uderzysz idealnie, to, to będzie gol, ale tutaj Wojtek wytrzymał do końca, wystawił tą rękę, także to wyglądało bardzo, bardzo dobrze. Nie tylko ta interwencja, także na pewno na duży plus. Zastanawialiśmy się, czy będzie w stanie zagrać na tym poziomie. Dzisiaj pokazał, że, że zdecydowanie był najlepszym zawodnikiem Barcelony pewnie.
Na pewno utrzymał jeszcze Barcelonę w grze w tym spotkaniu, ale to już tyle z naszej strony. Piotr Urban, dziękujemy.
Dziękuję.
Mateusz Majak, kłaniamy się nisko widzom i czytelnikom Wirtualnej Polski.